Siemanko, tutaj kierownik Krumejcik, jest ze mną Jacek. Jacek, Jacek, gdzie jesteś? Ciemno jest, powinniśmy trzymać się razem. O nie, gdzie jest mój przyjaciel Jacuś? Zabili mojego kompana. Gdzie? Wiem, kto to zrobił, niestety to czarny. Nie, minąłem go, a on przyszedł od ciała. Dobra, lecimy. Idę zwołać spotkanie i przekonać, że czarny to intruz. Oby mnie posłuchali. Mówię wam, że to czarny, zaufajcie mi. Tak czarny wentował obok mnie, czarny 100%. Niestety mi nie zaufali. Nie da się zwołać emergency, bo światła nie działają, idę je naprawić. Nie, nie, intruz czeka za drzwiami. Zapomniałem, że nie mam już przycisku. Teraz pozostaje mi liczyć na to, że wspólnicy przeżyją. Chodź pomarańczowy, musisz zwołać emergency. Biegnij szybko, tu jest impostor. Jeszcze musimy naprawić komsy. Ojej, mamy tutaj oszusta i wspólnika, który mu pomaga. Tak myślałem, dlaczego nikt mi nie zaufał? Serio, nie lubię takich graczy. Tfu, tfu.